Bielawa Kamieniczki. Miejsce, gdzie można bez problemu zaparkować samochód. No i ruszamy w Góry Sowie. Góry Sowie. Tak zwana Wilcza Dolina, Wolfsgrund, gdzie znajdowały się, a może znajdują się, tereny dawnej kopalni Erdmann. A tutaj, z tego co mi się wydaje, to są jeszcze transzeje z drugiej wojny światowej, ale no prawdopodobnie. Tu w tym miejscu to jest prawdopodobnie warpa, urobek ze sztolni.
Jak nie ciężko się domyśleć, gdy ktoś jest w temacie, to tu prawdopodobnie znajdował się kiedyś lot do wyrobiska sztolni kopalni Erdmann. Kopalnia Erdmann została nazwana na cześć właściciela tych terenów. Także jakoś tak to wygląda. Sztolnia jest obiektem nie dla wszystkich, ponieważ jest uznawana za niebezpieczny obiekt ze względu na dużą komorę wydobywczą, coś podobną do jakiejś jaskini. Także idąc chodnikiem, nie mając dobrego oświetlenia, można wpaść do bardzo sporej komory wydobywczej jaskini. No i raczej już cię nikt wtedy nie znajdzie. Tu gdzieś prawdopodobnie jeszcze jest, było u, drugie wyrobisko, sztolnia <clears throat> oraz kamieniołom tu się znajduje w tym miejscu.
W tym miejscu znajduje się, znajdował kamieniołom. Wydobycie powierzchniowe, a później zaczęli wydobywać podpowierzchniowo. A my jeszcze musimy się udać tam do góry, bo tam widzę też dziwne pagórki, a one na naturalne nie wyglądają. Dobra. I tuż obok kamieniołomu, stojąc w tym miejscu, widać takie pagórki. No i to się na naturalne nie wygląda. A tu od razu wiem, że w tym miejscu jest kolejna sztolnia, przynajmniej była sztolnia kopalni Erdmann. I tak to się prezentuje. Jedno z wyrobisk kopalni Erdmann.
I tuż ponad tą sztolnią, jak dobrze pamiętam, znajdował się prawdopodobnie szyb. Ale czy to prawda, to nie wiem. O, w tym miejscu mamy taki tak zwany ping, zapadlisko i tam jest dziura. Prawdopodobnie po szybie transportowym, nie wiem, wentylacyjnym. Chciałbym tu furgnąć zaraz tam piętro niżej. U, no, jest dziursko i nawet chłodem wieje ze środka. Także tu coś też na pewno było. Także tereny kopalni Erdmann, dawnej kopalni Erdmann, prezentują się jakoś tak. Przypomnę, że kopalnię Erdmann założyło dwóch górników, Klotze i Toll, chyba w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. A kopalnia, jak już wspominałem, została nazwana na cześć właściciela tych terenów. Także pozdrowienia z Gór Sowich, z terenów kopalni Erdmann.